Jojo, siemaneczko mordeczki, z tej strony Domin, a dzisiaj na moim kanale gramy w dzisiejszym dniu pierwszy odcinek nagrywam. No a jak tak obliczyć wszystkie moje filmiki, to już mam cztery pięć sub subów, dzięki. A jeśli ktoś będzie oglądał jako pierwszy ten filmik, nie zostawi tutaj suba, dzwoneczek, no i łapkę w górę. A pod tym filmikiem ma być pięć łapek w górę, wtedy będę jeszcze, jeszcze bardziej zadowolony. Tutaj ze mną jest Zuz- Zuzia. Tutaj jest
Tak, to jest Zuzia, która sobie kupi coś fajnego.
Biga.
No zobaczymy. Yy, więc widzowie, cześć, witam was serdecznie.
Dawaj, Biga. <laughs> No,
Tutaj Zuma. Oczywiście ja nie, nie na moim kanale, no ale u brata.
no będę się sam grał, niestety.
No mogę z tą zagrać?
No dobra, jedną rundkę możemy.
No dobra.
Dzisiaj chcę normalnie se pograć. Dlaczego nie mogę?
To ja sobie nagram też odcinek, jak będę sobie kupować zadymiarza. Bo też mam trafiłam dwanaście gemów.
Aha, dobra. Yy, ja nie mogę.
Dobra, ja idę dalej.
Dobra, to więc będziemy grać.
Będę mówić głośno, więc odejdź troszkę.
No i jeszcze, jeszcze będziemy otwierać.
Nagrywać odcinki.
No i jeszcze otworzę sobie skrzyneczkę.
Dobra. To jeżeli to ja opuszczę, no bo się będzie głos odbijał, więc się odsuń, tam idź.
No.
Odsuń się troszeczkę.
Dobra, to my se pogramy sami.
O Jezus, ta Julka, Julka.
Będzie fajnie, więc będziemy grać duo. Elo. No dobra, będziemy sobie grać.
Słychać mnie, widzowie?
Hmm.
Słychać mnie? Słychać mnie. Myślę, że nie.
Czekajcie, ja gdzieś idę inaczej.
Ja się widzowie z tej strony słychać
Nie, idę sobie do pokoju. Mogę iść do pokoju? Bo nagrywam odcinek. Dobra. Będziemy grać se. Kurczę, dzisiaj jeszcze, jeszcze jeden filmik na pewno będzie. A to po południu. To nie będzie tak od razu. To co zagramy sobie dwie rundy, nie wychodząc z gry. Ale nie, to nie chodzi o odcinek, że takie po dwie rundy. Tylko tak sobie zagramy, nie? O, sobie go zabijemy, ładnie. To jest nasze. Dobra, mamy osiem par cubów. O kurczę, musimy tu być.
Pyk. Dobra. trzynaście parkiów. Się pokręcimy, żeby mi H P się odrodziło. Nie sprawdź, sprawdzać, sprawdzać, sprawdzać każdy krzak. Dobra. I otworzymy jeszcze se, yy, skrzyneczkę na odcinku. O, i to będzie nasze. Mamy to. O nie, najgorzej, tu jest B, ale mam szesnaście i tak to wygram. To nawet jakby ten ktoś chciał iść tu. Ile ja zadaję? To ten gość nie ma szans, ja go chyba na hita. Nie przegramy to. No i tam. Ja miałem dwadzieścia partów. Dobra. Jeszcze jedną rundeczkę sobie zagramy i otworzymy sobie skrzyneczkę. Pyk. Dobra. I też y, pamiętajcie nadal o tym konkursie, o którym mówiłem, ale przypomnę wam. Żeby brać w tym konkurs, musicie dać suba, łapkę w górę. To już wam mówiłem, żebyście zostawili. No i jak to zostawicie, to musicie mi wysłać zaproszenie, e, dołączyć do klubu Agatka, coś mi się tak zdaje. Mój nick to Michu X D. No i jak te zaprosze-, zaproszenie dacie, to może będziecie w odcinku. Właśnie przegrałem, nie? No to może weźmiecie udział w odcinku. No, więc... Ale tam chciałem dołączyć. Dobra, więc zagramy sobie ostatnią rundkę bólem. Bo ból jest fajny. Jest fajne, dobra. Mm. Jeszcze dzisiaj będzie na pewno odcinek, bo ja chcę jeszcze dzisiaj nagrać, taką mam chęć. Mm, dobra. Jeszcze jak otworzymy skrzyneczkę, to zagramy ostatni raz. No i będzie, będzie koniec. Chciałem tak z wami pogadać.
Dobra, bierzemy tego bota na klatę. O, po tysiąc bierzemy. To zaraz ten bot zginie. Ewidentnie. Ja mogę sobie nawet z miejsca wstać. No dobra. Gdzie jest ten? Chyba nie wiedziałem, że ja mam tego. Sobie weźmiemy tego bota. Tak. Musi być krótka przerwa. Zaraz, a nie, jeszcze nie. Teraz nagrywam! Dobra, tutaj. O nie! Zabił mojego. Nie mam z nim szans. Tym typkiem. No i tak nie mam szans. Dobra. Więc jeszcze jedną rundkę sobie zagramy. Otworzymy jeszcze skrzynkę. Albo zresztą teraz sobie otworzymy. Dobra, mamy skrzyneczkę. Hmm. Może sprawdzimy jakie szanse. No na legendę by się przydało, ale... No i nic nie mamy. Dobra, więc ostatnia rundka i będziemy kończyć w tym odcinku. I zagram sobie też bólem, ale w następnym odcinku mam zamiar jakby grać na zadymie, nie na zadymie, grać w boty, nie? I żeby zebrać jak najwięcej cubów. Może spróbujemy zebrać najwięcej parę cubów. Bo my sobie pójdziemy pod tego. Bo my sobie chcemy wziąć tego.
Elo, siema. Chodź mi tu pomóż. No co go bierzecie ze sobą? Barany głupie. Wszystko jest moje. On nie zaraz zginę. Może se H P. Dobra, tutaj Daryl jedzie Rose. Ula la la la, zaraz mnie zbije. Dobra. Uleczonko. Nie uda ci się złapać mnie. Hm. O, dobrze. No jest, parkiuby są. No ty. <gasps> Uuu, ale ich teraz porobiliśmy. Hm. dwanaście dostaliśmy. Więc jak wam się ten filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i co? Będziemy się żegnać. Elowina.